Hej, cześć, witajcie, z tej strony Avarion, a to jest taki nietypowy odcinek. Dzisiaj upgrade kompa. No, tutaj już jest płyta przygotowana. Przechodzimy w końcu na tego mojego A M D-ka, co mówiłem na streamach. Eee, więc co, zaczniemy od montażu.
She do cocaine in my basement. I'm a doctor, but I'm running out of patience. She told me that she's trying to get closer to Satan. She be talking to him when she in the matrix. Rockstar, that's our style, these fucking take. Yeah, hate it, but they still try to take our cake. No basic, brand new Rari when I'm racing. Take it, let you run my way, please don't lazy. Got some bomb bitch that you chasing. Her with me, she ain't dominatrix. All of that girl, I do like a body. I don't want the money, I just want the money. That what she said when she live in the valley. The boy I do follow, cool matata. I made that girl get up all of that top. I trust in my head, he's a push for the locker. I hit from the back of my left from the locker. Gucci that booty, I get a cup. Blue cat keep clicking my shot. Run for my chain, no hit, no cop. Kept in the middle of my head, I got avatar. That's the reason that I run for my album.
Drugs as a waste, waste. Get her on my mind when I'm wasted, wasted. I waste all my time when I'm wasted, wasted.
Dobra, wracamy po dłuższym czasie. Damcio tam się męczy z cable management. Udało nam się już wsadzić płytę, wsadziliśmy jeszcze inny RAM, zobaczymy, czy w ogóle będzie działać, bo tak, to jest testowo, jak nie będzie działać, po prostu wypniemy. Już tak, kable do karty graficznej są tutaj przeciągnięte, tutaj właśnie są takie śmieszne kable, że zasilacz ten od razu daje już chyba do tych nowszych kart, no nie?
A nie wiem.
Tutaj. Eee, przyciągnęliśmy też. Inaczej musieliśmy dać e, I O do chłodzenia, bo u góry tutaj się w ogóle nie, nie, nie mieściło, bo po prostu płyta główna nie pozwalała. E, no i daliśmy tu, zamontowaliśmy. Wiatraki są tu, wszystkie. Syf jak zawsze też będzie czyszczone. Zasilacz już też jest zamontowany. Zeszło nam to z dobrą godzinę. Tak jakoś. Tu będzie jeszcze karta graficzna, myślę, w ten szare gniazdo, no nie? Będziemy wkładać raczej, bo tak jest, tutaj mam e, bramki wywalone. Te blaszki.
Mhm.
Najwyżej te blaszki jeszcze inne wywali. No. I jeszcze jest główne już zasilanie podpięte do płyty. Pompka już chyba jest tam podpięta i tak dalej, no nie?
Tak, y, musimy kolejny kabel SATA sobie wziąć.
No. Więc e, widzimy się najwyżej za chwilę. No to więc tak. E, komputer działa jak widać. Było trochę komplikacji, zabawy, najbardziej z chłodzeniem było dużo komplikacji z blaszkami. Działać działa. Zaraz zrobiliśmy testy. Powiem wam tak. To jest zajebiście. Jak kurna za dwa tysiące za upgrade, to jest zajebiście. Gdzie teraz użycie jest procesora przy trybie spoczynkowym jest jakieś dobre od do sześciu max procent. Gdzie wcześniej miałem około dwunastu na tym moim Intelu dziewiątce, nie dziewiątce, siódemce, dziewięć tysięcy siedemset K. To jest duża przebitka. No więc co? To było chyba na tyle z tego odcinka. Myślę, że Damcie coś jeszcze może powiedzieć. Co może powiedzieć na ten temat?
Że, że jest git.
No jest git. No na pewno jest git.
No.
No to co? Komentujcie, subskrybujcie i co myślicie i co mam odpalić w ogóle na tym potworze, jakie mam gry. To zobaczymy. Więc na razie, cześć.